Stres warto jest wyładować na przykład mocną sesją na siłowni, sesją interwałów, a najlepiej to w ogóle treningiem sztuk walki. Jednak nie jest to prawda. Mogą być osoby, dla których to rzeczywiście jest najlepszy sposób rozładowania stresu, ale jest to ich metoda. Badania naukowe pokazują, że nawet spacer może być efektywną metodą redukcji stresu i wcale nie muszą być to wysiłki bardzo intensywne. Wiąże się to też z przekonaniem, że złość warto jest wyładować i stąd popularne robią się pokoje wściekłości, zwane też po polsku szałrumami. Naukowcy mają wątpliwości, czy tego typu wyładowywanie się tak naprawdę nie sprawia, że stajemy się bardziej agresywni i niekoniecznie rozwiązuje to nasz problem.